Nie! To się musi skończyć. Jeśli kucyki uwierzą, że ten tonik ma jakąś moc, to kto wie, co wymyślą.
E, może coś takiego?
Babciu! Co ona tam robi do jasnej stodoły?
Babcia chce pobić rekord skoków do wody Equestrii.
Nie wierzę!
Zaraz, co ty wyprawiasz? Możesz mi powiedzieć?
To był na pewno najgłupszy kucykowy pomysł, jaki widziałam w całym swoim życiu. Taki skok nie może się udać.
O, przestań marudzić. Po tym toniku mogłabym skoczyć z wieży dziesięć razy wyższej.
Dwadzieścia razy moim zdaniem.
Trzydzieści przy dobrym wietrze.
Niestety muszę wszystkich rozczarować, ale babcia nie mogłaby wykonać tego skoku, ponieważ ten tonik to oszustwo.
Przecież ty sama nam go polecałaś.
Chcesz powiedzieć, że kłamałaś? Ach, zgadza się. Nie chciałam tego, ale wszyscy wydawali się tacy szczęśliwi. Nie mogłam im powiedzieć, że ten tonik nic nie daje. Wiem, że źle zrobiłam, ale mam nadzieję, że odzyskam wasze zaufanie.
Ale jeśli tonik jest oszustwem, to czemu babcia znowu może pływać i, i, i co z tym baletem wodnym, który zrobiłyśmy?
Myślę, że czasami zapominamy, na co nas stać. Ale wystarczy trochę wiary w siebie, żeby znów obudzić to, co w nas drzemie. Ale wmawianie kucykom, że tonik ma niezwykłe działanie, to jest złe.
Jak powiedziałaś, wzmacnia wiarę w siebie.
I to jeszcze nie wszystko!
To wszystko lipa! Ten płyn to nie jest żaden tonik. Wiem doskonale, bo pomagałem go zrobić. Widziałem, jak Applejack ratuje babcię i przyznaje się do kłamstwa i sam zrozumiałem, że wmawiam kucykom coś, co nie miało nic wspólnego z prawdą.
Silna wiara może pomóc dokonać wielkich czynów, ale jeśli ta wiara opiera się na kłamstwie, to w końcu doprowadzi do poważnych kłopotów.
Dziękuję, Applejack. Zdobyłem to w nieuczciwy sposób. Popełniłem błąd, którego już nigdy nie powtórzę. Chciałbym, żebyś go wzięła. Jako pamiątkę, że pomogłaś mi nareszcie zobaczyć prawdę.
Sama nie wiem.
O, nie martw się! Znajdę kucyka, któremu sprzedałem ten bezwartościowy tonik i dam mu inną monetę zamiast tej. Słowo.
Przepraszam, babciu. Mam nadzieję, że przez to nie przestaniesz pływać.
Dlaczego do licha miałabym to zrobić? Tylko nie mogę uwierzyć, że dałam sobie wmówić, że prawie mogę latać. Hej, gdzie oni są?
Trudno powiedzieć komuś prawdę, jeśli ta prawda mogłaby tej osobie sprawić przykrość. Ale myślę, że wiara w kłamstwo może wyrządzić jeszcze większą krzywdę. Może niektóre kucyki tym się nie przejmują, ale ja do nich nie należę. Tylko nie szalej, babciu!
O, nie zamierzam! Hu, ha, hi, hi!